Siema, dzisiaj chcę Was zabrać ponownie w podróż do Izraela, tym razem na Wzgórze Świątynne, gdzie stoi słynna złota kopuła skały i meczet Al-Aqsa. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, na początku tego filmu chciałabym zachęcić Cię do subskrypcji, bo to naprawdę pomaga mi promować mój kanał. Zapraszam Cię też bardzo serdecznie na moje inne media społecznościowe, na Facebooka, Instagrama i TikToka. Wszystkie moje media funkcjonują pod dokładnie tą samą nazwą Wulkanolog w Podróży, a linki do nich znajdziecie w opisie tego filmu. Ostatnio pojawiła się też opcja wspierania mojej twórczości poprzez postawienie kawy, czy to przez portal Buy Coffee, czy to przez opcję Wspieraj na YouTubie. Za wszystkie wpłaty, nawet te najmniejsze, jestem bardzo wdzięczna, bo wszystkie moje filmy wykonuję zupełnie sama. A teraz zapraszam Cię już do Izraela, na Wzgórze Świątynne, gdzie niegdyś stała świątynia Salomona. Wzgórze Świątynne jest bardzo ważnym miejscem w trzech największych religiach świata. To tutaj Abraham miał złożyć w ofierze Bogu swojego syna Izaaka i został powstrzymany przez anioła. To tutaj według islamu Mahomet wstąpił do nieba i właśnie tutaj stały obie, pierwsza i druga świątynia Salomona. Początki kultu religijnego na Wzgórzu Świątynnym, albo też tak zwanym Wzgórzu Moria, sięgają nawet pierwszego tysiąclecia przed naszą erą, kiedy to król Salomon wzniósł tutaj pierwszą świątynię na polecenie swojego ojca Dawida. Miała to być jedyna świątynia żydowska poświęcona Bogu Jahwe, w której przechowywano też Arkę Przymierza i w której sam Bóg przebywał w świętych świętych pod postacią obłoków. Zanim wybudowano świątynię Salomona, miejscem spotkań wiernych z Bogiem był tak zwany namiot spotkania. Namiot ten określany też był mianem przybytku mojżeszowego, ponieważ został on zbudowany na polecenie Boga na krótko po wizycie Mojżesza na górze Synaj i po tym, jak Izraelici zrobili sobie złotego cielca, któremu zaczęli oddawać cześć. W namiocie tym posługę sprawowali jako kapłani Aaron i jego synowie i pełnił on funkcję takiego przenośnego sanktuarium, w którym przebywał pod postacią obłoku sam Bóg. Tutaj możecie zobaczyć rekonstrukcję tego namiotu. Znajduje się ona w Parku Narodowym Timna nieopodal miasta Eliat.
Gdy Izraelici weszli już do Kanaanu, no to namiot spotkania przestał pełnić swoje funkcje, a zamiast niego król Salomon w miejscu wskazanym przez króla Dawida wybudował pierwszą świątynię jerozolimską. I ta świątynia wznosiła się właśnie tutaj na wzgórzu Moria. Całkowite wymiary i charakterystykę tej świątyni podaje oczywiście Biblia, natomiast została ona doszczętnie zburzona przez króla Nabuchodonozora II około VI wieku przed naszą erą. Natomiast po powrocie z niewoli babilońskiej Żydzi wybudowali drugą świątynię jerozolimską, która natomiast była już o wiele mniej okazała, skromniejsza. I tutaj właśnie na tym zdjęciu możecie zobaczyć taki model drugiej świątyni jerozolimskiej w przybliżeniu, jak to wyglądało za czasów Jezusa Chrystusa. W świątyni tej natomiast również znajdowało się miejsce święte świętych, w którym przebywał sam Bóg pod postacią obłoku i mógł do tego pomieszczenia wchodzić tylko najwyższy kapłan i to tylko raz w roku w tak zwane święto przebłagania. Święto przebłagania wiązało się z przygotowaniem tak zwanego kozła ofiarnego i był to po prostu kozioł, na którego Żydzi w pewien sposób przenosili wszystkie swoje grzechy i winy. On był później wypuszczany na pustynię, natomiast przed tym wypuszczeniem w ofierze było składane jedno wołu w świątyni jerozolimskiej i jeden kozioł. I następnie krwią tych zwierząt ofiarnych kapłan mógł skropić wnętrze świętego świętych. I to był jedyny dzień w roku, kiedy mógł tam wejść i mógł też wypowiedzieć imię Boga Jahwe. W świątyni jerozolimskiej była składana cała masa przeróżnych ofiar. Każda z tych ofiar była związana z jakimiś innymi intencjami. Były tam zarzynane woły, gołębice, synogarlice, kozły, baranki, jak na przykład baranek paschalny. I to wszystko było zapowiedzią krwawej ofiary Mesjasza, Jezusa Chrystusa, który później na krzyżu, na Golgocie. Jeżeli Was interesuje temat Bazyliki Grobu Pańskiego, to teraz w kartach wyświetli się link do mojego filmu z tamtego miejsca, także możecie to zobaczyć, żeby się zapoznać też z tym tematem. Mesjasz złożył raz na zawsze ostatnią ofiarę krwawą na krzyżu i w tym momencie zniknęła potrzeba składania ofiar w świątyni jerozolimskiej. I tym sposobem ustał cały kult Starego Testamentu jako taki. Świątynia jerozolimska natomiast została zniszczona przez Rzymian w roku 70. po powstaniu żydowskim, które wybuchło, jeśli dobrze pamiętam, w roku 66. Świątynia jerozolimska została wtedy doszczętnie zniszczona, spalona, a cały ten region Judei, tak, czyli dzisiejszej Palestyny, został przemianowany na Filistyna albo Falastin, jak to też nazywają dzisiejsi Palestyńczycy w swoim języku arabskim, w dialekcie lewantyńskim. Lewant to jest kraina geograficzna leżąca na wschód od Morza Śródziemnego. Jej granice mniej więcej wyznaczają Góry Taurus, Mezopotamia, pustynię Półwyspu Arabskiego, Morze Czerwone i Morze Śródziemne. To właśnie tutaj znajduje się Palestyna, Liban i Jordania. To są państwa uznawane właśnie za lewantyńskie. Czasem na ten język mówi się też arabski palestyńsko-syryjski. Filistyni natomiast zawsze byli zagorzałymi wrogami Żydów. W Starym Testamencie są przedstawiani jako poganie i jeżeli dobrze znacie historie biblijne, to możecie sobie przypomnieć historię Samsona, który właśnie zasłynął ze swoich walk z Filistynami, a w końcu jedną z nich pojął za żonę, co summa summarum przyczyniło się do jego upadku. Samson jest w Biblii postacią obdarzoną niezwykłą siłą fizyczną, natomiast z uwagi na fakt, że złamał śluby dane Bogu przez swoją filistyńską żonę Dalilę, został on tej siły pozbawiony, co umożliwiło Filistynom jego pojmanie. Ostatecznie wyłupali mu oczy i zmusili go do pracy przy żarnach. Natomiast gdy Samson się nawrócił, to Bóg zwrócił mu jego niesamowitą siłę na jeden dzień po to, aby mógł dokonać zemsty na Filistynach. Filistyni byli wtedy zgromadzeni w jednej ze swoich świątyń, gdzie składali ofiarę ku czci jednego z bożków. Filistyni wierzyli, że to właśnie ten bożek umożliwił im pojmanie Samsona. Gdy wszyscy byli zajęci obrzędami religijnymi, Samson przewalił dwie kolumny, które wspomagały dach świątyni, w wyniku czego cała świątynia runęła na zgromadzonych w środku Filistynów, grzebiąc też samego Samsona. Także konflikty Żydów z Filistynami sięgają czasów biblijnych. To właśnie z uwagi na ten konflikt Rzymianie przemianowali Judeę na Palestynę, po to, żeby Żydów jeszcze dodatkowo tym upokorzyć. Oprócz tego po zburzeniu świątyni wzgórze Moria zostało zamienione na wysypisko śmieci. A to jest bardzo ważna informacja, do której nawiążemy później. Teraz natomiast porozmawiajmy o aktualnych muzułmańskich budowlach, które dzisiaj zdobią Wzgórze Świątynne, a jest to meczet Al-Aqsa i kopuła skały. Meczet Al-Aqsa jest trzecim najważniejszym meczetem w świecie muzułmańskim po sanktuarium Al-Kaby w Mekce, po świętym mieście Medynie. Muzułmanie wierzą, że to właśnie tutaj prorok Mahomet został wzięty do nieba i wydarzenie to nazywają Miraj. W świecie muzułmańskim nawet funkcjonuje takie powiedzonko, że w życiu powinieneś odwiedzić trzy meczety, Al-Kabę, swój meczet, no i właśnie Al-Aqsa. Meczet Al-Aqsa nie wygląda jak taki typowy meczet. Ma bardzo płaski dach i ma tylko jedną bardzo niewielką kopułę, co w sumie, jeżeli chodzi o architekturę islamską, jest dość dziwne i rzadko spotykane, ale możliwe, że jest to dlatego, że jest to bardzo stary meczet. Został wybudowany albo w V, albo w VI wieku, kiedy architektura islamska dopiero się kształtowała i nie miała jeszcze takiego charakterystycznego sznytu, jaki ma dzisiaj. Istnieją też historycy, którzy uważają, że na samym początku ten budynek był kościołem chrześcijańskim, kościołem Świętej Marii, zwłaszcza że muzułmanie nazywają leżącą nieopodal dolinę doliną właśnie naszej Pani Marii, Wadi Sit Mariam. A jest to dolina, którą chrześcijanie nazywają Doliną Jozafata, a Żydzi Doliną Cedronu. Emek Kidron to jest właśnie ta dolina, na brzegu której znajduje się ten wielki cmentarz żydowski. Jeżeli Was interesuje temat tego cmentarza, to też nagrałam o tym osobny materiał, który teraz wyświetla się w kartach, tam możecie się z tym zapoznać. Po zdobyciu Jerozolimy przez krzyżowców w XI wieku naszej ery meczet Al-Aqsa został natomiast uczyniony siedzibą zakonu templariuszy, a później w XII wieku naszej ery sułtan Saladyn zamienił go z powrotem na meczet. Kolejnym chyba najbardziej rozpoznawalnym budynkiem na Wzgórzu Świątynnym, który stanowi zarówno wizytówkę całego miasta Jerozolimy, jest słynna kopuła skały, czyli Kubat as-Sahra po arabsku. Nie wiadomo do końca, czy kopuła została wybudowana na polecenie jednego z ówczesnych kalifów w VII wieku, czy też została wzniesiona przez chrześcijan i pełniła funkcję tak zwanego martyrium, czyli budowli postawionych ku czci męczenników, w których odbywał się też ich kult. Pewne jest natomiast, że sama kopuła została powiązana z wniebowstąpieniem Mahometa, czyli z mirażem już po jej wybudowaniu. Dlatego konkretna jej geneza jest nie do końca znana i niestety nie zachowały się na ten temat żadne źródła historyczne. Na temat podróży Mahometa do nieba nie mówią też nic inskrypcje znajdujące się w samej kopule skały. Istnieje pewna teoria, że skała, którą okala ta kopuła, to jest byłe święte świętych, które znajdowało się w świątyni jerozolimskiej. Istnieje też teoria mówiąca, że kopuła skały została wybudowana, aby przyćmić znajdującą się nieopodal Bazylikę Grobu Pańskiego. W środku niej samej znajduje się też mnóstwo inskrypcji opisujących miłosierdzie Boga Allaha, ale i też bezpośrednie przypisy mówiące, że nie ma on syna. Także można się domyślić, że jest to pewna kontra do chrześcijan, pewna też chęć wyniesienia się ponad chrześcijan w ówczesnym społeczeństwie muzułmańskim. Meczet Al-Aqsa i kopuła skały są dwoma niezwykle ważnymi budynkami dla współczesnych Palestyńczyków i stanowią poniekąd symbol ich walki z Izraelem, który okupuje terytoria Palestyny od 1948 roku i sukcesywnie obecnie poszerza swoje granice na terytorium zachodniego brzegu. Wzgórze Świątynne natomiast przez muzułmanów nazywane Al-Haram ash-Sharif jest jednym z głównych punktów zapalnych w konflikcie pomiędzy Żydami a Palestyńczykami, zwłaszcza biorąc pod uwagę działalność radykalnych, nacjonalistycznych grup żydowskich skupionych wokół takiego ciała, które nazywa się Temple Institute, czyli Instytut Świątynny. Grupa ta została założona w latach 80. i chcą oni odbudować świątynię jerozolimską na wzgórzu Moria, co naturalnie nie podoba się muzułmanom, dlatego że aby tą świątynię odbudować, to trzeba albo zburzyć kopułę skały i możliwie, że też meczet Al-Aqsa, albo trzeba jakoś dokonać podziału Wzgórza Świątynnego, co też według Palestyńczyków nie wchodzi w grę. Na dzień dzisiejszy Żydzi mają w ogóle zakaz wstępu na Wzgórze Świątynne i to wydany przez ich własnych rabinów, z uwagi na to, że do końca nie wiadomo na 100%, gdzie znajdowało się Święte Świętych, dlatego z uwagi na ten fakt Żydzi nie mogą tam wchodzić, żeby omyłkowo nie stanąć na tym miejscu i nie zbrukać jego świętości. Warto wspomnieć, że pomimo tego zakazu zdarzają się oczywiście wejścia Żydów na Wzgórze Świątynne i regularnie robi to na przykład Itamar Ben-Gwir, który jest liderem skrajnie prawicowej izraelskiej partii o nazwie Żydowska Siła. Jest on też od roku 2022 izraelskim ministrem bezpieczeństwa wewnętrznego. O Itamarze Ben-Gwirze jeszcze zdecydowanie usłyszycie na tym kanale, dlatego że szykuję dla Was materiał o Hebronie. Także jeżeli jesteście tym zainteresowani, to koniecznie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście nie przegapili publikacji tego filmu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie, jakie jest Wasze zdanie na temat Wzgórza Świątynnego oraz sytuacji w Palestynie jako takiej na ten moment. Dziękuję jeszcze raz i bardzo serdecznie zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, jeżeli chcesz nie przegapić premiery mojego następnego filmu z Hebronu, a zapewniam Cię, że jest co oglądać.